Jak sny pomagają w procesie rozwoju duchowego? Sny od wieków są postrzegane jako brama do głębszego poznania siebie i swojej duchowości. W wielu kulturach traktowano je jako święte wizje, przekazy od wyższej świadomości czy wskazówki do zrozumienia własnej duszy. Dzisiaj zarówno psychologia, jak i tradycje ezoteryczne uznają sny za narzędzie samopoznania, pomagające w duchowym rozwoju. Nasze sny często odzwierciedlają to, co skrywa się głęboko w podświadomości: lęki, nierozwiązane konflikty, ale także ukryty potencjał. Podczas gdy w codziennym życiu tłumimy pewne myśli i emocje, w snach mogą one pojawiać się w symbolicznej formie, umożliwiając ich lepsze zrozumienie. Analizując sny, możemy odkryć niewyrażone emocje i ukryte traumy, prawdziwe pragnienia i potrzeby duszy, obszary, nad którymi warto popracować, aby osiągnąć wewnętrzny spokój. Wielu ludzi doświadcza tak zwanych snów przewodnich, snów, które wydają się szczególnie znaczące i pełne głębokich przesłań. Mogą one przedstawiać duchowych nauczycieli, postacie symbolizujące naszą wyższą jaźń, a nawet zawierać wskazówki dotyczące naszego życia i ścieżki rozwoju. Często takie sny mogą udzielać odpowiedzi na nurtujące pytania, oferować rozwiązania problemów życiowych, pomagać w odkrywaniu misji duszy i sensu życia. Carl Gustav Jung uważał, że sny są drzwiami do nieświadomości zbiorowej, a pojawiające się w nich archetypy, na przykład mędrzec, cień, matka, dziecko, odzwierciedlają naszą duchową podróż. Cień może oznaczać aspekty siebie, które trzeba zaakceptować i zintegrować, droga, most symbolizuje duchową podróż, przejście na nowy poziom świadomości, światło, anioły, mistrzowie duchowi wskazują na przewodnictwo duchowe i oświecenie, zwierzęta często reprezentują instynkty, ale też siły duchowe towarzyszące w podróży. Niektóre sny mogą mieć ogromne znaczenie w naszym życiu i prowadzić do duchowej przemiany. Takie sny często zawierają silne emocje, mistyczne obrazy lub uczucie głębokiej jedności ze wszechświatem. Cechy snów transformacyjnych to silne poczucie realizmu, wrażenie, jakby sen był ważniejszy niż inne, pojawienie się świętych miejsc, świątyń, starożytnych symboli, spotkania z istotami duchowymi, mistrzami, przewodnikami, uczucie oczyszczenia, uwolnienia od lęku lub początek nowej drogi. Wiele osób doświadcza snów, w których mają kontakt z bliskimi, którzy odeszli, aniołami, duchowymi opiekunami lub innymi istotami. Często przekazują one wsparcie, pocieszenie lub mądrość. Takie sny mogą być sygnałem, że nie jesteśmy sami i że wyższa świadomość czuwa nad naszym losem. Świadome śnienie, lucid dreaming, to praktyka, w której osoba zdaje sobie sprawę, że śni i może świadomie kształtować wydarzenia snu. Może to być potężne narzędzie do eksplorowania duchowych światów, kontaktowania się ze swoją wyższą jaźnią, praktykowania uzdrawiania wewnętrznego i rozwijania intuicji.
Aby wykorzystać sny jako narzędzie rozwoju duchowego, warto prowadzić dziennik snów, zapisywać sny tuż po przebudzeniu, aby dostrzegać powtarzające się symbole i tematy, medytować nad snami, zastanawiać się nad przesłaniami i emocjami, jakie w nich występują, prosić o senne wskazówki. Przed snem można zadawać pytania i prosić o sen, który przyniesie odpowiedź. Praktykować świadome śnienie, rozwijając umiejętność kontrolowania snów, można eksplorować swoje wnętrze w głębszy sposób. Sny to potężne narzędzie, które może wspierać nas w duchowym rozwoju. Otwierają drzwi do naszej podświadomości, prowadzą nas ku głębszemu zrozumieniu siebie i pomagają odnaleźć duchową ścieżkę. Interpretacja snów i świadome korzystanie z ich przekazów może przynieść harmonię, wewnętrzne uzdrowienie i głębszy kontakt z wyższą rzeczywistością.